Bogata oferta programowa, doświadczeni i bezkompromisowi dziennikarze to przepis na sukces, a dane nie pozostawiają złudzeń. 7,17%. To wynik Republiki, biorąc pod uwagę udział w rynku telewizyjnym. Takie dane pozwalają nam się cieszyć pierwszą pozycją wśród wszystkich stacji informacyjnych w Polsce. Także wśród kanałów ogólnotematycznych byliśmy nie do pokonania. Daleko za nami TVN, Polsat i TVP w likwidacji. Takie dane dodają nam motywacji do dalszej pracy.
To piąta noc protestów tu
Jesteśmy wszędzie tam, gdzie dzieją się rzeczy ważne. Nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Każdego dnia pracujemy nad naszymi programami. Od strony merytorycznej, ale i wizualnej. Nasze programy powstają w nowym studiu wyposażonym w robotyczny sprzęt i ścianę wideo, które gwarantują nową, lepszą jakość.
No to studio rzeczywiście jest bardzo nowoczesne. Mnie wciąż fascynują te kamery, roboty, bo byłem przyzwyczajony do tego, że praca jednak jest z operatorem za kamerą, a tutaj te roboty jeżdżą same, no ale już przyzwyczailiśmy się chyba wszyscy do tego. No i wiemy jedno, że to jest możliwe tylko dzięki wsparciu naszych widzów.
To wszystko nie byłoby możliwe bez państwa. To wasza zasługa, że Republika jest tu, gdzie jest. Nie pozwolimy zamknąć sobie ust. Obiecujemy, że zawsze będziemy stać na straży prawdy, ale wciąż zachęcamy państwa do wsparcia i solidarności, bo Dom Wolnego Słowa to nasze wspólne dzieło.
Ten od Piasta.
Anna Garka, Republika.